Z niedowładem łap i wymiotami nieustającymi mimo podania leków. W takim stanie kilka dni temu Jaspera do schroniska Fauna przynieśli mieszkańcy Rudy Śląskiej. Twierdzili, że ktoś znęcał się nad psem.
Był w stanie tragicznym, pies nie potrafił stać na łapach, dlatego myśleliśmy na początku, że to będzie jakiś bardzo poważny uraz kręgosłupa. No i dlatego pojechaliśmy od razu do lecznicy.
Szczeniak nie jadł i nie pił. Wszystko wskazywało na poważny uraz neurologiczny. Po drugiej dobie jego stan zaczął się poprawiać.
Widać, że mocno walczył, był taki radosny, także cieszył się na nasz widok generalnie. No i w ciągu dwóch następnych dni bardzo szybko postępy zrobił.
Dzięki szybkiej pomocy i fachowej opiece, której nie otrzymał od właściciela, trwa ustalanie, kim jest mężczyzna i w jaki sposób powstały obrażenia. To nieodosobniony przypadek. Do schronisk trafia wiele zaniedbanych i skrzywdzonych zwierząt. Często jednak obrażenia nie są tak oczywiste jak u Jaspera.
Ludzie, którzy zgłaszają nam tego typu sytuacje, zazwyczaj się boją podać swoich danych, boją się pójść do sądu i zaświadczyć to, co widzieli.
Za znęcanie się nad zwierzętami grożą trzy lata więzienia, za szczególne okrucieństwo pięć. Jednak by wyciągnąć konsekwencje, potrzebne są dowody.
Psy reagują tak jak, tak jak my, czyli to nie jest tak, że są zupełnie pozbawione tak zwanej pamięci stresu, pamięci wydarzeń traumatycznych. W przypadku psów możemy nawet mówić o zespole objawów pourazowych.
Takich jak lęk czy agresja, a to może być przeszkodą w poszukiwaniu nowego domu i adopcji. Kinga Burek, Aktualności.